Szyb wschodni kopalni Lubin, dwudziestego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Historyczny dzień pierwszej miedzi. Na razie to tylko materiał doświadczalny dla instytutów naukowych, które opracują najlepsze metody wzbogacania rudy i jej przeróbki hutniczej. Daleka jest jeszcze droga do rudy eksploatacyjnej. Ogrom środków, pracy, nadludzkich nieraz wysiłków i rezultat. Tak wygląda lubiński skarb. Skromnie, szaro, niepozornie. A jednak to skarb najprawdziwszy. Walka o miedź trwa. Na powierzchni i pod ziemią, latem i zimą. jedenaście szybów kopalni Lubin i Polkowice to jedenaście etapów drogi do miedzi. W styczniu sześćdziesiątego czwartego roku szyby wschodnie i zachodnie w Polkowicach jeszcze nie istniały. Prowadzono tam wiercenia mrożeniowe w różnych stadiach zaawansowania. Dwa szyby główne tej kopalni rozpoczęły już żmudną wędrówkę w głąb ziemi. Agregaty mrożeniowe pracują na pełnych obrotach. Dotychczasowa praktyka lubińska wykazała, że największym wrogiem górników jest podziemna woda. Trzeba ją ujarzmić wszelkimi dostępnymi sposobami. Samo zamrażanie nie wystarcza. Tubingi, segmenty stalowego pierścienia wokół szybu, to dalszy oręż do walki z wodą. Wzmocnione cementem wytrzymają nacisk wielotonowych mas wody. Otoczenie szybów głównych kopalni Lubin. Chwila odpoczynku i marzenia o lecie.
Budowa centralnego laboratorium przy szybie wschodnim kopalni Lubin, które już wkrótce podejmie prace badawcze nad lubińską rudą. Szyb wschodni to najstarszy i najbardziej zaawansowany szyb Zagłębia. Tam w dole z końcem grudnia sześćdziesiątego trzeciego roku zakończono głębienie szybu. Powierzchnia podejmuje następny etap prac. Montaż wywrotnicy wózków przy silnym mrozie też nie jest rzeczą łatwą. Na dole przynajmniej jest cieplej. tysiąc sto trzydzieści osiem dni trwało głębienie szybu wschodniego. O ogromie wykonanej pracy świadczą cyfry. Wydobyto zeń ponad pięćdziesiąt tysięcy ton skały. Szyb pochłonął ponad dziesięć tysięcy metrów sześciennych betonu, trzy i pół tysiąca ton stali. Na zamrożenie górotworu zużyto cztery miliardy kilokalorii. Rozpoczynają się prace poziome. Na razie ręcznie, kilofami. Trzeba zrobić miejsce dla maszyn. Równolegle na powierzchni też trwa wyścig z czasem. Wysłużony kubeł zostaje zastąpiony wyciągiem klatkowym. Pracuje już stala maszyna wyciągowa. Drobne uchybienia w precyzji działania mechanizmów zostaną wkrótce usunięte. Inne urządzenia też coraz bardziej przypominają normalną kopalnię. Koniec zmiany. Proponujemy spacer po mieście. Trudno uwierzyć, ale to naprawdę Lubin. W ciągu ostatnich pięciu lat potroiła się ilość mieszkańców Lubina z czterech do dwunastu tysięcy. Wybudowano w tym czasie ponad pięć tysięcy izb mieszkalnych. To się nazywa rozwój.
Jednocześnie powstawały ośrodki zdrowia, przedszkola, szkoły. Oto druga nowa szkoła podstawowa na osiedlu Staszica. Krótka wizyta w zasadniczej szkole i technikum górniczym. Ta sama sala wieczorem. To jeden z kursów Uniwersytetu Robotniczego Z M S. W Lubinie wszyscy się kształcą, od najmłodszych do najstarszych. Pięć tysięcy osób, prawie połowa ogółu mieszkańców. Bardziej kameralnie też można się uczyć. To zasługa miejscowego klubu N O T.
Hello, Robert.
Hello, you two. I've brought the car round. We can start packing right away.
Everything's waiting for you in the hall.
Czy te... Dla każdego coś miłego. Klub kawiarnia Eureka. Budowniczowie kombinatu mają różne możliwości wypoczynku.
Tak to najprawdziwszy w świecie własny samolot. Członkowie kopalnianego aeroklubu lubują się w sytuacjach krańcowych, spod ziemi nad ziemię. O czym dyskutują górnicy piloci? Chyba o mieście, które stale się zmienia. W śródmieściu Lubina znikają ostatnie rudery. Na zakończenie naszego filmu inna sytuacja krańcowa. Oto najmłodszy z szybów Zagłębia, szyb P sześć w Polkowicach. Tak wygląda z powierzchni ziemi. Jego głębokość na razie czterdzieści metrów. W tym samym czasie w najstarszym szybie L trzy rozpoczyna pracę ładowarka zasiężutna. Rozpoczyna drogę ku miedzi eksploatacyjnej, którą osiągnie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku.
Każdy dzień przybliża nas do miedzi, na którą czeka kraj.